Akt codziennego ofiarowania sługi Bożego Ojca Wenantego Katarzyńca. Przedwieczny Boże mój, padam przed Twoim nieskończonym majestatem i w głębokiej pokorze cześć Ci oddając, ofiaruję Ci wszystkie moje myśli, słowa i uczynki dnia dzisiejszego, a postanawiam wszystko czynić z miłości ku Tobie, ku chwale Twej boskiej woli, aby Ci służyć, chwalić i błogosławić Cię, abym osiągnął zbawienie i ufność w Twoje miłosierdzie. Zadość uczynił Twej sprawiedliwości za tyle tak ciężkich grzechów moich, a zarazem bym przyniósł ulgę duszom w czyśćcu cierpiącym i wybłagał łaskę prawdziwego nawrócenia dla wszystkich grzeszników. Przyjmuj, ukochany mój Boże, tę dobrą chęć moją i użycz łaskawie Twego błogosławieństwa wraz ze skuteczną łaską, bym już przez cały czas życia mego nie popełnił więcej żadnego grzechu śmiertelnego, zwłaszcza w dniu dzisiejszym, w którym gorąco pragnę i chcę dostąpić wszystkich, jakich tylko mogę odpustów. Pragnę także być obecny przy wszystkich przenajświętszych ofiarach, jakie dziś na całym świecie odprawiać się będą, by ofiarować je za dusze w czyśćcu cierpiące, aby od męk tych uwolnione zostały. Amen.